Poza tym, że kieruję tym oddziałem, to jeszcze do tego jestem koordynatorem tych działań związanych z przygotowaniem pacjentów do pobrania narządów, a właściwie do pobrania narządów od zmarłych, kiedy stwierdzimy tą śmierć mózgu w oddziale szpitalnym. Stanowisko koordynatora, można powiedzieć, że jest takim stanowiskiem kluczowym. Nie chcę się tutaj chwalić tym, ale najwięcej pobrań narządowych w Europie jest w Hiszpanii. Kiedy przeanalizowano, dlaczego tak to jest w Hiszpanii i w Austrii, okazało się, że tam zatrudniani są w szpitalach koordynatorzy transplantacyjni, tak zwani szpitalni koordynatorzy transplantacyjni. I w związku z tym u nas również wprowadzono tych pracowników do szpitali, żeby można było te działania prowadzić. Ja jestem jednym z nich w naszym szpitalu, gdzie te narządy są pobierane. W ubiegłym roku w miesiącu w październiku 2 i w miesiącu grudniu 1 odbyły się 3 pobrania narządowe. Więc nasz szpital nie jest aktualnie w złej sytuacji, natomiast generalnie cała ściana wschodnia jest w złej sytuacji. To jest mało pobrań na ścianie wschodniej, wyłączając z tego województwo podlaskie. Najwięcej pobrań jest w województwie zachodniopomorskim, na zachodzie Polski. Natomiast ściana wschodnia tutaj kuleje, jest to 6 razy mniej podobno pobrań niż na zachodzie Polski. W ogóle i Polska jako kraj też wypada słabo w tej statystyce europejskiej, jeżeli chodzi o pobrania narządowe od zmarłych, bo rozmawiamy o tym.
A jaka jest przyczyna według pana takiej sytuacji?
No przede wszystkim ja widzę tutaj dwa aspekty sprawy. Przede wszystkim właśnie działania marketingowe, uświadamianie społeczeństwa w szerokim rozumieniu i uświadamianie już w szkołach. Wczoraj odbyło się takie spotkanie w jednej ze szkół bialskich, w którym uczestniczyłem, żeby mówić o tym młodzieży, a również i innym członkom naszej populacji, dorosłym ludziom również, ale przede wszystkim, żeby przygotowywać do tego młodzież. To jest pierwszy problem. I drugi problem właśnie, żeby w szpitalach byli zatrudnieni tak zwani koordynatorzy transplantacyjni, którzy widzą ten problem, czują ten problem i chcą tym problemem się zajmować, bo Tutaj przede wszystkim są te słabe punkty tej naszej transplantologii, bo nasza transplantologia jest w znakomitej kondycji, jeżeli chodzi o fachowość pobierania narządów i przeszczepiania narządów. Ale żeby mogło się to odbyć, to musi zacząć się od czegoś. I to się zaczyna właśnie od tego koordynatora transplantacyjnego, który jest tutaj takim, można powiedzieć, osobą kluczową w tym momencie.
Czyli to dobry pomysł był powołanie tych koordynatorów.
Absolutnie, absolutnie. Poza tym no, kiedyś to odbywało się w taki sposób troszkę niezorganizowany, a teraz to wszystko jest w jakiś sposób nadzorowane przez Ministerstwo Zdrowia, które wymusza wręcz, czy NFZ, które wymusza wręcz takie działania na czy dyrektorach szpitali, czy też na organizatorach służby zdrowia. Żeby zostać dawcą narządów, to trzeba spełniać wiele, wiele kryteriów. Nie można zostać dawcą od razu tak, jeżeli ktoś zginie w wypadku komunikacyjnym na ulicy, bo kiedyś oglądałem taki program związany, gdzie wypowiadał się policjant, że widzi, że wiele narządów właśnie marnuje się w ten sposób, że nie są pobierane. To jest cała procedura, która trwa jakiś czas. Nie można tego tematu załatwić w krótkim czasie. Przygotowanie dawcy narządów to jest procedura trwająca czasami nawet kilkanaście godzin, a w przypadku dzieci nawet kilkadziesiąt godzin. Dawcą może zostać każdy zdrowy człowiek w przedziale wiekowym od 7 dnia życia, no można powiedzieć do 70 roku życia, aczkolwiek to zależy od narządu, jaki jest pobierany dla ewentualnego biorcy, bo idealny dawca serca to jest w przedziale 35 do 40 lat, czy też 30 do 40 lat. Każdy z nas może świadomie za życia, prawda, i pan i ja, wyrazić wolę. Ewentualnie, kiedy znajdziemy się w takiej sytuacji krytycznej dla swojego życia, kiedy możemy te narządy przekazać komuś. Więc tutaj w tym momencie myślimy o świadomym dawstwie, prawda? Natomiast absolutnie zawsze w każdej sytuacji musimy uzyskać akceptację rodziny, nie zgodę rodziny, podkreślam to, nie zgodę rodziny, ale zawsze rozmawiamy z rodziną i pytamy, czy osoba, u której stwierdziliśmy śmierć mózgu, czy ta osoba za życia nie zastrzegła sobie w Centralnym Rejestrze Sprzeciwów, czy też w rozmowach jakichś luźnych rodzinnych, że nie wyraża na to zgody. Jeżeli takiej nie mamy akceptacji rodziny, to wówczas na pewno nie przystępujemy do procedury przygotowania pacjenta do pobrania narządów.
To są zazwyczaj bardzo trudne rozmowy. Wymagają od was oprócz umiejętności zawodowych też z umiejętności takich no, psychologicznych.
No myślę, że to jest najtrudniejszy moment właśnie. Ta rozmowa z rodziną, uzyskanie akceptacji naszych działań, to jest najtrudniejszy moment, rozmowa z rodziną, czy też jest w przypadku dzieci, z osobą, która prawnie odpowiada, czy to są rodzice, czy osoba, która prawnie odpowiada za niepełnoletniego. To są najtrudniejsze rzeczy. My jesteśmy do tego w jakiś sposób przygotowani. Odbywają się warsztaty, które nas do takich rozmów przygotowują. Są to warsztaty prowadzone przez profesjonalnych aktorów, którzy występują tutaj w roli rodziny. Ja uczestniczyłem już kilkukrotnie w takich warsztatach i one bardzo dużo nam dają.
A proszę powiedzieć, a jak bialski szpital przygotowany jest do tego kadrowo i technicznie?
Absolutnie. Jest to szpital wielospecjalistyczny z ogromnym potencjałem i ludzkim, i sprzętowym i my jesteśmy przygotowani do pobrań narządowych, aczkolwiek pobrania narządowe odbywają się przez specjalistów z zewnątrz, którzy to są, przyjeżdżają zespoły przygotowane do tych pobrań. My tylko przygotowujemy potencjalnego dawcę i przygotowujemy sprzęt i sale operacyjne do tego. Bo odbywa się to oczywiście na bloku operacyjnym, jest to normalnie wykonywana operacja w znieczuleniu ogólnym. Rzeczywiście jest to, niewiele osób o tym wie może, ale dobrze, że o tym mówimy publicznie. Jest dzisiaj Światowy Dzień Transplantologii. Życzyłbym sobie, żeby jednak pacjentów, którzy znajdują się w stanie zagrożenia życia i w stanie krytycznym, u których ja stwierdzam śmierć mózgu, jednak było jak najmniej. Ale również życzyłbym sobie, żeby tych biorców było jak najmniej. Przedwczoraj bardzo fajny w programie drugim telewizji były bardzo fajne dwa programy w Ekspresie Reporterów, gdzie pokazywano małą dziewczynkę, która co 2 dni jest dializowana i na pewno ona oczekuje na przeszczep i życzyłbym jej, żeby ona ten przeszczep dzięki mnie, na przykład dzięki moim działaniom otrzymała. Później był piękny film angielski bodajże Serce z Dżeninu, gdzie pokazywano Żyda, który został zastrzelony, przepraszam, Araba, który został zastrzelony przez Żydów, przez żydowskich żołnierzy, izraelskich żołnierzy, który był dawcą narządów dla dzieci żydowskich. Także no, takie sytuacje są też i to jest piękne. Dawstwo narządów to jest rzecz piękna. Uważam, że to jest to dar największy, który może jeden człowiek drugiemu przekazać.